Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Rzekł Jeremiasz: Słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dookoła. Donieście, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może da się zwieść, tak że go zwyciężymy i wywrzemy swą pomstę na nim. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. Dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego, patrzysz na nerki i serce, dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę nad nimi. Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. Oto Słowo Boże. W dobroci Twojej wysłuchaj mnie, Panie. W dobroci Twojej wysłuchaj mnie, Panie. Dla Ciebie bowiem znoszę urąganie, hańba twarz mi okrywa. Dla braci moich stałem się obcym i cudzoziemcem dla synów mej matki. W dobroci Twojej wysłuchaj mnie, Panie. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. I w ten sposób śmierć przeszła nad wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Bo i przed prawem grzech był na świecie. Grzechu się jednak nie poczytuje, gdy nie ma prawa. A przecież śmierć rozpanoszyła się od Adama do Mojżesza, nawet nad tymi, którzy nie zgrzeszyli przestępstwem na wzór Adama. On to jest typem tego, który miał przyjść. Ale nie tak samo ma się rzecz z przestępstwem, jak z darem łaski. Jeżeli bowiem przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich śmierć, to o ileż obficiej spłynęła na nich wszystkich łaska i dar Boży, łaskawie udzielony przez jednego człowieka, Jezusa Chrystusa. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemnościach, powtarzajcie jawnie, a co usłyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Księga Jeremiasza. Taki okrzyk bólu, że oto oszczerstwa, kłamstwa. Może da się zwieść, tak że go zwyciężymy i wywrzemy swą pomstę nad nim. Bo Jeremiasz był niewygodny dla tych, którzy rządzili wówczas Izraelem. Był kapłanem przeżywającym wielki dramat, bo Bóg powołał go do funkcji jeszcze prorockiej, nie tylko sprawować obrzędy w świątyni, ale jeszcze głosić twarde słowa o konieczności nawrócenia, takiego autentycznego, szczerego, wewnętrznego nawrócenia, nie tylko na pokaz na zewnątrz. Wśród proroków było kilku kapłanów. Oprócz Jeremiasza był Samuel, Ezechiel, Zachariasz, ale większość proroków to byli świeccy. Niektórzy bardzo wysoko postawieni, jak Izajasz w hierarchii społecznej, a większość to przeważnie prości rolnicy.
Bóg powołuje człowieka i każe mu upominać swoich rodaków. Słuchajcie, jeżeli prawo Boże zlekceważycie, to na nic się was zdadzą wysiłki o pomyślność ekonomiczną, na nic się zdadzą układy polityczne. Wówczas za Jeremiasza, gdy groziła już niewola babilońska, myślano o układach z Egiptem. Na nic to się wam wszystko nie przyda. Najpierw trzeba zawierzyć Panu Bogu i przykazaniom Bożym i być mocnym narodem, a wtedy doświadczycie, że Pan Bóg zatroszczy się o was. To jest takie podstawowe przesłanie proroków w czasach Starego Testamentu. I historia przyznawała prorokom rację. Wtedy, kiedy usłuchano ich głosu, wtedy doświadczał naród, powiemy, błogosławieństwa Bożego. Jeremiasz tego się nie doczekał. Do końca był znienawidzony wręcz przez wielu rodaków, do końca nieusłuchany i obserwował wielką klęskę, zburzenie świątyni jerozolimskiej, wygnanie do niewoli babilońskiej elity narodu. Świątynia jerozolimska to było jedyne miejsce kultu publicznego w Izraelu. Aby zachować wierność jednemu Bogu, nie wolno było składać ofiar w różnych innych miejscach, tak jak to czynili poganie. Więc zburzenie tej jedynej świątyni było strasznym ciosem duchowym. I wtedy w niewoli babilońskiej dopiero rodacy przyznali rację Jeremiaszowi. On miał rację. Trzeba nam rzeczywiście wrócić do wierności prawu Bożemu. I zaczęli co szabat modlić się psalmami, czytać słowa proroków. I tak powstało nabożeństwo szabatowe. Zaczęto budować synagogi, żeby godnie się modlić co szabat. I to zmieniło całą pobożność Izraela i uratowało ich również tożsamość religijną, narodową, gdy po 70 latach mogli wrócić do swej ojczyzny. To jest księga Jeremiasza. I jednocześnie przy tych wszystkich jego dramatach wewnętrznych cały czas jego wiara. Ale ja wierzę, że Pan Bóg, który nakazał mi głosić twarde słowa, On swoje dopełni. Ja nie wiem, jak to będzie, po mojemu klęska, niepowodzenie, ale ufam Bogu do końca. Jedna z najbardziej barwnych postaci Starego Testamentu. Ewangelia. Nie bójcie się ludzi, ale bójcie się tych, którzy zabijają ducha. Oni są tak naprawdę niebezpieczni.
Ci, którzy mogą zabić zwłaszcza ducha w dzieciach i młodzieży, mogą ich zdemoralizować. To jest źródło prawdziwego zagrożenia. Starsi parafianie pamiętają zapewne rok 68, rewolucję seksualną we Francji. Pamiętam, że to było coś takiego bardzo abstrakcyjnego. U nas był komunizm, inne były problemy. Tamte problemy wydawały się czymś tak odległym, że one chyba nas w ogóle nie dotyczą. A dzisiaj widzimy, jak ta rewolucja seksualna po 50 latach niszczy już także nasze życie społeczne. Jak ci, którzy demoralizują dzieci, młodzież, są groźni dla naszego życia. I dlatego Ewangelia mówi wprost: strzeżcie się tych, którzy zabijają ducha. Nie wolno im zaufać, oddać władzy. Nie wolno słuchać tych nauczycieli akademickich, którzy głoszą takie teorie. Nie wolno oglądać, patrzeć na to Hollywood, często to demoralizujące kino, sztukę, pseudosztukę współczesną. Uważajcie na tych polityków, którzy nie mają moralności, a niosą z sobą zgorszenie, bo to jest prawdziwe zagrożenie dla waszego życia. Bo cóż zdadzą się obietnice ekonomiczne? Zapytajcie rodzice swoich dzieci, jaką wartość ma lepszy zarobek, gdy rozpada się małżeństwo, gdy rodzice przestają się kochać. Na nic wtedy zda się i dobra praca, i pozycja społeczna, obietnice. Najważniejsze jest najpierw zawierzyć Panu Bogu. A jeśli o ekonomię chodzi, to tak sobie pomyślałem, przecież my połowę naszych dochodów na podatki oddajemy. Około 50% na różne podatki w różny sposób, czyli ponad połowę naszych zarobków dajemy do dyspozycji tym, którzy nami rządzą. Od samorządu lokalnego, przez samorząd wojewódzki, przez Sejm, po prezydenta. I czy można zawierzyć połowę swoich pieniędzy rodzinnych, zarobionych, osobom, które są niemoralne, które nie mają twardego kręgosłupa moralnego? Tam, gdzie moralność wystawiona jest na wielką próbę, bo wiemy, tam gdzie władza, pieniądze, tam mało kto się ostoi moralnie. A oddać pieniądze tym, którzy głoszą, że moralność, 10 przykazań Bożych to jest nieaktualne, czy to jest rozsądne?
I stąd ci, którzy zabijają ducha, również zabiją ciało. I to jest utopia. I Kościół dlatego przestrzega przed takimi utopiami, przed zawierzaniem ruchom rewolucyjnym, teraz tej rewolucji seksualnej i ludziom, którzy to promują, bo to spowoduje zgubę, także materialną. I patrzmy, jakże aktualna jest ta Ewangelia po 2000 lat. Ale oto grzech wszedł na świat. To już święty Paweł do Rzymian. Grzech wszedł także do Kościoła, do naszej wspólnoty. I wiemy, że to jest wielkie zgorszenie. Gdy ktoś spotka w swoim życiu księdza, który gorszycielem jest. Gdy dzieci widzą zgorszenie u własnych rodziców. Gdy widzę, jak ktoś, kto chodzi co niedzielę do kościoła pobożnie, poza kościołem jest strasznym gorszycielem. Żyje niemoralnie. To wiemy, jakie to jest zgorszenie. I chciałoby się nieraz, żeby Pan Jezus gorszycieli wyrzucił z kościoła, żeby można było ich wypisać. A tymczasem popatrzcie, w kościele największego grzesznika, jeśli trzeba, to się mu powie: słuchaj, póki się nie poprawisz, nie możesz do Komunii Świętej przystępować. Jeśli ksiądz jest gorszycielem, to biskup mówi: słuchaj, rezygnujesz z tej pracy, nie możesz wykonywać już obowiązków kapłańskich, nie możesz żyć w parafii. No, szukaj sobie pracy gdzie indziej. Ale nawet jeśli ktoś jeszcze większe przestępstwa popełnia i w więzieniu jest, to Kościół go nie opuszcza i do więzienia też posyła kapelanów. Nie ma takiej procedury w Kościele, że za jakiś grzech jest się wykreślonym z Kościoła. Kościół jest przedziwną instytucją. Jest święty, bo Bóg jest święty. Bóg jest w Kościele, dla Niego przede wszystkim przychodzimy. Nie dla księdza, nie dla kogoś innego. Choć czasami przychodzimy dla chłopak, dla sympatii przyjdzie do kościoła, dziecko przyjdzie, bo mamusia każe nieraz. Ale w gruncie rzeczy przychodzimy dla Boga. W Kościele również jest wielu świętych, którzy nas pociągają, zachwycają i myślę, każdy z nas potrafi pokazać, nawet tutaj w Kościele, jedną, drugą osobę, która go jakoś zachwyca. O, to jest prawdziwy chrześcijanin. Ja bym też tak chciał żyć. On jest wzorem dla mnie. Ale w Kościele też są grzesznicy. I to jest również, zauważcie, dobra nowina dla mnie i dla ciebie, że mnie nikt z Kościoła nigdy nie wyrzuci. Nawet jeśli będę się potykał, jestem grzeszny, mam nieraz poczucie, że jestem taki słaby, nieraz można w kompleksy wpaść, że ja się z moich grzechów nie wydostanę nigdy, ciągle to samo robię, chyba nie jestem godzien tej miłości.
Pan Bóg mówi, ja zawsze Ciebie miłuję. Ja zawsze czekam na Ciebie. Choćby Ci 100 razy się nie udało poprawić, za 101 razem może Ci się uda poprawić i wyzwolić z tego grzechu. To jest przedziwna dobroć Boża. I gdy tak patrzymy na wielkie Boże miłosierdzie, że nieraz widzimy ktoś, kto był publicznym grzesznikiem, naraz idzie do spowiedzi, jest mu wszystko darowane bez żadnej kary. Jak to możliwe? My chodzimy co niedzielę do kościoła, nie mamy grzechów śmiertelnych, porządnie żyjemy, staramy się, a oto ten i tamta tyle nagrzeszyła i naraz ma takie same przywileje, prawo jak ja. Naraz ni stąd, ni zowąd w spowiedzi otrzymuje przebaczenie grzechów i żadnej kary. Bo przecież pokuta to nie jest kara. Nieraz pokuta jest uciążliwa tylko dlatego, żeby to lekarstwo było lepsze, ale pokuta to jest lekarstwo, które ma pomóc wytrwać w dobrym. Ale to nie jest kara, żeby jakoś to samo, co złego się zrobiło, coś dobrego jakby zrobić teraz. To jest darmowy dar. I gdy patrzymy, jak Pan Jezus przebaczał grzechy publicznym grzesznikom, to mówił, i ja cię nie potępiam, idź, od tej pory nie grzesz, żadnej pokuty. I to też budzi nieraz zgorszenie. Jak to? Taki dziwny jest ten Kościół? Ale zauważmy, to jest również jakże dobra nowina dla mnie i dla ciebie, dla każdego z nas, że ja mogę w każdej chwili przyjść i doświadczyć Bożego miłosierdzia. I to Pan Jezus objawia i był zgorszeniem Pan Jezus dla Żydów, dla rodaków swoich. No jakże On może tak odpuszczać grzechy? A gdzież tu sprawiedliwość? Ale wiemy, jak bardzo doświadczenie Bożego miłosierdzia, objawiane od 2000 lat i wcześniej, ostatnio przez świętą siostrę Faustynę, jak ono ludzi rzeczywiście pociąga. Jak człowiek, który nieraz z dala żył od Boga, latami się pogubił, uwierzył tym rewolucyjnym utopiom, czy kiedyś to były komunistyczne utopie, teraz te seksualne utopie, poplątał sobie życie, poniszczył, naraz odkrywa, że nie jest przegrany, że ja mogę wrócić do Boga. I to jest ta dobra nowina, którą niesiemy światu. I na koniec śpiew przed Ewangelią, ten śpiew na Alleluja, który jest tą zawsze taką klamrą spinającą całą liturgię Słowa Bożego. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie.
Duchu Święty, daj nam tę moc, byśmy byli Twoimi świadkami, byśmy byli prorokami, tym, który dodaje nadziei, czasami upomni jak trzeba, byś Ty przez moje życie na co dzień mógł działać, mógł mówić, bym miał moc dać świadectwo Tobie. Bo ostatecznie, jeśli czasami się uda dać takie dobre świadectwo, to jest owoc działania Ducha Świętego, nie moich zdolności. Duchu Święty, przyjdź.